Wyborów będzie cichutko, nikt o tym nie powie, ale po wygranych wyborach prezydenckich przez Andrzeja Duda PiS przyłoży podatki. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przepowiednie dla Polski, co się będzie działo po wygranych dla Andrzeja Duda wyborach prezydenckich, jeżeli te wybory prezydenckie zwycięży. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj na temat przepowiedni dla Polski, niestety bardzo smutnej, bo będzie oznaczała, że będziemy musieli tak naprawdę więcej zapłacić, a przecież wielu z nas traci pracę, firmy kiepsko funkcjonują, niektórzy zamykają firmy, tak, albo zawieszają. To jest przepowiednia, która mówi o tym, że do wyborów prezydenckich, a więc te, które mają mieć miejsce w maju, korespondencyjne, dosyć kontrowersyjne tak naprawdę wybory, no nikt nie będzie mówił, jeśli chodzi o obóz rządzący, jeśli chodzi o PiS, na temat podatków, podwyżek tak naprawdę, albo że z jakiegoś programu społecznego, na przykład 500+, rząd PiSu zrezygnuje. Natomiast zupełnie inna retoryka będzie w momencie, kiedy Andrzej Duda zwycięży w tych wyborach prezydenckich, zostanie zaprzysiężony, będzie drugą kadencję, jeśli chodzi o wybory, jeśli chodzi o prezydenta Polski. Wtedy PiS zacznie tak naprawdę wprowadzać kolejne podatki, zacznie rezygnować z kolejnych programów. Być może nie ze wszystkich programów, ale zupełnie to będzie inaczej wyglądało niż to miało miejsce przed właśnie wyborami prezydenckimi w czasie kampanii. W czasie kampanii prezydenckiej, no, rząd PiSu, nawet tutaj Andrzej Duda mówił sam, tak, że 500+ nie zostanie zabrane, póki ja jestem prezydentem Polski, nie dopuszczę, nie pozwolę na to, żeby 500+ zostało zabrane. Oczywiście, ale to jest jakby jedna kwestia, tylko 500+, a co z pozostałymi praktycznie sprawami, tak? Czy na przykład podatki nie zostaną zwiększone o 1 czy 2 punkty procentowe? Czy na przykład ulgi nie zostaną zabrane? No właśnie, to są dosyć duże kontrowersje, czyli można powiedzieć, że można sprawdzić tak naprawdę, tak, tutaj te obietnice, jeśli chodzi o prezydenta Andrzeja Dudę i jego obóz rządzący, tak, obóz partii, praktycznie Prawa i Sprawiedliwości po wyborach prezydenckich. Wiadomo, że rząd Prawa i Sprawiedliwości nie będzie chciał żadnego takiego niepewnego ruchu zrobić przed wyborami prezydenckimi, żeby zniechęcić jakąkolwiek część elektoratu. No ale pomyślcie sami na logikę, przecież rząd chce pompować 212 miliardów złotych w polską gospodarkę. No skąd oni te pieniądze wezmą? Muszą po prostu te pieniądze wziąć od nas, tak? A od zwykłych zjadaczy chleba, zwykłych po prostu ludzi, którzy pochodzą do pracy, płacą podatki. My będziemy musieli się złożyć na te 212 miliardów złotych, tylko teraz jest wielka cisza, tak? Cichosza, nic nie mówić obywatelom, bo by czasem po prostu oddali głos na jakiegoś innego kandydata, tak? A po wyborach prezydenckich tak naprawdę obóz rządzący PiS pokaże tak naprawdę swoje prawdziwe oblicze, tak? Może to nie będzie taka sytuacja, że od razu bezpośrednio następnego dnia zostaną podniesione podatki, tak? Może nawet taka być sytuacja, że to zostanie przykryte jakimiś innymi informacjami, na przykład co innego będzie się działo na świecie, na przykład i media będą żyły tylko tą informacją, a W międzyczasie rząd przyjmie ustawy, tak, które będą podnosić punkty procentowe, tak, jeśli chodzi o podatki, ulgi zostaną zlikwidowane, albo na przykład nie będzie waloryzacji emerytur i rent, tak. Także ta przepowiednia zakłada, że do wyborów prezydenckich nie będzie żadnego niepewnego ruchu ze strony PiSu, ani też Andrzeja Dudy. Natomiast po wygranych wyborach prezydenckich przez Andrzeja Dudę, aczkolwiek nie musi się to zrealizować, bo Andrzej Duda może nie wygrać tych wyborów, ale wszystko na to wskazuje i sondaże, i przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego, no i moim zdaniem raczej też tak po prostu będzie. No to zupełnie inna będzie retoryka, zupełnie w inny sposób będzie tutaj obóz rządzący tak postępować, jeśli chodzi o społeczeństwo. Natomiast tak, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, no to wiemy, że one będą się odbywały w sposób korespondencyjny. Także tutaj dużo osób praktycznie zagłosuje za PiS-em, tak, bo będą uważali, że właśnie to PiS czy Andrzej Duda musi przeprowadzić tą Polskę w tych ciężkich czasach, że nie ma co po prostu tutaj decydować się na inną partię, bo sytuacja jest niebezpieczna. No tak, ale pytanie jest takie, czy rzeczywiście PiS i na przykład Andrzej Duda zrobili wszystko, co można było zrobić, czy na przykład inna partia nie poradziłaby sobie lepiej w tej sytuacji, tak? Czy stosunkowo mała liczba, jeśli chodzi o koronawirusa, ale to też jest dalej strata, tak? No każdy człowiek, który umiera, to jest ogromna strata, ale stosunkowo mała liczba osób, które są zakażone w Polsce w stosunku do tego, co ma miejsce w innych krajach, czy to jest tak naprawdę sukces rządu Prawa i Sprawiedliwości, czy to nie jest porażka na przykład, bo mogłoby tych osób być jeszcze mniej, tak? Wtedy to by był sukces, gdyby tych przypadków było kilkaset tylko w Polsce, tak, jeśli chodzi o osoby zakażone. No właśnie, a później rozpocznie się, tak? Według mnie najgorszy będzie praktycznie 2021 rok, bo jeszcze do końca tego roku, tak, no to jeszcze musi prezydent zostać zaprzysiężony i tak dalej. Natomiast najgorszy będzie przyszły rok i planowanie budżetu, ewentualne ustawy, które będą wchodziły. Wtedy dopiero PiS według mnie tak, będzie mnóstwo podatków, o których my wcześniej nie słyszeliśmy, no bo będą musieli po prostu pozyskać te pieniądze, no przecież pompowanie tyle pieniędzy, 212 miliardów złotych. Wyobraźcie sobie sytuację, że jeżeli chodzi o koronawirusa, to jakby 3/4 społeczeństwa poszło po prostu sobie na bezpłatny, znaczy na płatny urlop, tak, bo państwo częściowo po prostu opłaca, tak. Wiadomo, że jak ktoś miał wyższe dochody, no to nic, nikogo to nie, jakby nie satysfakcjonuje, tak. No ale to jest sytuacja, która no, powoduje, że państwo, no to by mogło być sytuacja, jakbyśmy na przykład byli państwem, tak, że nami by zarządzali jacyś szejkowie, byśmy byli państwem bogatym w złoża ropy naftowej i na przykład byłyby takie nadwyżki, że jako państwo jakieś bardzo bogate moglibyśmy sobie na to pozwolić, ale Polska nie jest takim bogatym krajem, tak? No ale to jest specyficzna sytuacja. Wątpię, żeby rząd PiSu znalazł jakiś po prostu cudowny sposób na to, żeby zapełnić tą lukę, tak, czy dziurę w budżecie. No i będą dodatkowe podatki, tak, będą praktycznie dodatkowe podatki.
A na razie tutaj przed wyborami prezydenckimi jest cichosza, to gra polityczna, żeby czasem po prostu kogokolwiek nie zniechęcić, żeby nie oddał głosu praktycznie tutaj na innego kandydata niż to jest Andrzej Duda, tak? Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. No ja muszę powiedzieć, nie wiem, jakie podatki zostaną podniesione, co zostanie wprowadzone, ale strach pomyśleć, tak? Bo jeżeli tutaj jest ta kwota 212 miliardów złotych, to te pieniądze będzie chciał praktycznie rząd polski odzyskać, tak? No więc tu naprawdę będzie mnóstwo obostrzeżeń według mnie w kwestii tutaj podatkowych, gdzie no Polacy będą więcej praktycznie płacili. No to jest kwestia czasu, tak? Jeżeli nie za kilka miesięcy, to za rok, to prędzej czy później praktycznie rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadzi. Jestem ciekawy, bo też jak to się wszystko zakończy, bo na przykład Jasnowidz Jackowski mówi o tym, że rząd Prawa i Sprawiedliwości upadnie w 2021 roku, więc to też jest dosyć ciekawa wizja, tak? Niby tutaj miałby prezydentem być Andrzej Duda na kolejną kadencję, znowu rząd PiSu miałby upaść w 2021 roku, a przecież są takie przewidywania, które mówią, że w ogóle te wybory zostaną zakwestionowane, ale nie przez Polaków, nie przez opozycję, tylko przez Unię Europejską. A pamiętajmy, że jeśli chodzi o kwestie prawne, to my podlegamy pod Unię Europejską, czy chcemy, czy nie, czy nam się to podoba, że u nas po prostu wszystkie dokumenty czy akty prawne muszą być dostosowane do Unii Europejskiej. No i jeżeli na przykład Unia Europejska nie zaakceptuje tych wyborów korespondencyjnych, powie, że to są wybory nieważne, no i co wtedy będzie tak naprawdę, jeśli chodzi o Polskę, tak? Andrzej Duda zostanie wybrany prezydentem Polski, a na przykład Unia Europejska zakwestionuje i nie będzie go zapraszać na wszelkie szczyty, zebrania i tak dalej, bo uznają, że to nie są wybory, które prawidłowo przeprowadzone. No wtedy dopiero będzie sytuacja praktycznie patowa. Także napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy rzeczywiście grożą nam masowe podwyżki, jeśli chodzi o podatki. No tutaj jeszcze na przykład Jasnowidz Jackowski mówi o tym, że w 2021 roku rząd Prawa i Sprawiedliwości sam zrezygnuje, sam się poda do dymisji i też taka była wizja, przedstawiałem to na moim kanale, możecie zresztą zobaczyć taki filmik, że ludzie zmiotą PiS, ludzie zmiotą Prawo i Sprawiedliwość, tak dokładnie mówi Jasnowidz Jackowski, dokładnie zacytowałem jego słowa, tak? Nie, że ludzie stwierdzą, żeby PiS przestał istnieć, znaczy istnieć w sensie jako partia polityczna, tak, czy po prostu partia rządząca, no niech istnieje, tak? Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że ludzie zmiotą, tak? No to jak ktoś kogoś ma zmieść, w sensie ludzie polityków, tak, ze sceny politycznej, oczywiście mówię w kontekście politycznym, tak, w żadnym innym w kontekście, no to musiał być coś takiego strasznego po prostu, gdzie ludzie będą mieć dosyć praktycznie tej partii rządzącej, tak? To jest przerażająca jakby sprawa.
Właśnie jeśli chodzi o tą wizję, przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, tak? Także no tutaj będzie wiele kontrowersji dotyczących tych wyborów prezydenckich, tego, co się będzie działo w najbliższych miesiącach. Bardzo dużo przecież Polaków może wrócić jeszcze z zagranicy, bo tam stracą pracę, wrócą praktycznie do Polski. Polska, gdzie realizuje Polska różne programy społeczne, tak, i jeszcze do tego te 212 miliardów dolarów, złotych, jeśli chodzi o tą tarczę antykryzysową, a kto wie, czy czasem to nie będzie jeszcze więcej w kolejnych latach, żeby ratować tą gospodarkę, bo to może być proces długofalowy, no to naprawdę są kosmiczne pieniądze, tak, i na pewno tutaj strona rządząca, rząd będzie chciał praktycznie odzyskać te pieniądze, no i kto za to zapłaci? No my zapłacimy, tak, będziemy płacić za wyższe rachunki, będziemy płacić za wyższe podatki, jeśli chodzi o, czy więcej za zakupy podstawowe, bo może się po prostu podatki zmienią. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, trzymajcie się, cześć!